My mamy tu kolejną piękną pogodę i zobaczcie, co tutaj mamy. Już mamy łabędzie na jeziorze. Coś pięknego. Dobrze, ludzie sobie poszli, to ja mogę śmiało opowiadać. Chodźcie, łabędzie. Come on. Come here. Zobaczcie, one płyną do mnie. One myślą, że ja mam coś do jedzenia dla nich. Ale duże. Widzicie? Przybliżyć wam. Nurkuje sobie łabędź i coś wydobywa z jeziora. I tak właśnie ma być. Wiecie o tym, że nie powinniśmy łabędzi karmić chlebem. W ogóle niczym, ponieważ jeśli przyzwyczaimy je do tego, że dostaną od nas jedzenie, chleb czy coś takiego, to raz, że chleb dla nich jest bardzo szkodliwy, a dwa, że lepiej jak one nauczą się same zdobywać pożywienie, ponieważ są to ptaki dziko żyjące. Co by tu nie mówić, są to ptaki dziko żyjące. Jakie one są piękne, jakie duże, jakie dorodne. No co łabędzie? Pewnie już są gdzieś złożone jaja i niedługo będzie wiosna i wtedy będą maleńkie. Zobaczcie, jaką mamy piękną pogodę. Słoneczko na całego. U nas jest przepięknie. To nie jest zima, tylko jest taka wczesna wiosna. Jest dosyć ciepło, chociaż czasami, wiecie, jak nie ma słońca, jak gdzieś w cieniu jestem, no to czuć taki mroźny powiew. Ale generalnie jest bardzo ładnie. Zobaczcie, ile już kret działa, ile kretowiska tu mamy. Dobra, muszę sobie włożyć okulary, no bo zobaczcie, bez tych okularów to nie da rady. No i teraz Wam pokażę, nie wiem, czy będziecie wiedzieli, ile tu kretowiska jest. Słyszeliście o tym, zapewne tak, że ta ziemia z kretowisk jest bardzo dobra do kwiatów. No bo ta ziemia, wiecie, krety po prostu ją wydobywają z wnętrza ziemi, więc tam, gdzie ziemia ma najwięcej wartości. Jak to jest pięknie, jak tu jest cichutko i ta woda, i łabędzie, i pełno natury, i brzozy. Zobaczcie, brzoska tutaj sobie taka stoi nad samą wodą.
Taki czas, gdzie jeszcze nie ma tych liści, jest super czasem, bo można sobie dobrze pooglądać te drzewa. I one są naprawdę piękne. Zima, ta zima mi bardzo pasuje. Nie jest zimno, chociaż ja w domu ogrzewam sobie. Wieczory są bardzo zimne. W domu normalnie, wiecie, mamy gorące kaloryfery, bo ja lubię, jak jest ciepło. Ale marzy mi się oczywiście jeszcze zima. A zobaczcie, ile tu jest kretowiska. Taka zima ze śniegiem. Teraz sobie obejrzyjcie trochę natury. Tak to wygląda. No i mam nadzieję, że niedługo wyjadę tam, gdzie najprawdopodobniej będzie dużo śniegu. Ale to jest niespodzianka dla Was, <laughs> mam nadzieję. No nie, żartuję sobie, to będzie przede wszystkim piękna podróż dla mnie. Z kim pojadę, mogę Wam tylko zdradzić, że nie z moim mężem. I może osoba, z którą pojadę, też będzie chciała być na moim filmiku, ale to zobaczymy. Także słuchajcie, wychodźcie na spacer teraz, bo ci, co mieszkają w Niemczech, mają też fajną pogodę, bo śledziłam mapę, więc myślę, że wszędzie jest teraz fajnie. My z mężem robimy sobie bardzo długie spacery, kilometrowe spacery, słuchajcie. O. I zdrowo się odżywiamy i po prostu energii mamy full, mamy na wszystko dużo energii i tego Wam również życzę. Także miłej soboty i do następnego razu.